Będę ci nadawał, e, jakie są wyniki. Oni grają piętnasta pięćdziesiąt pierwszy mecz.
No ale oni podobno tam
To do, będę ci wysyłał S M S. No dobra, to hej, cześć.
Ładnie, ładnie, ładnie. No to, znaczy, nie ukrywajmy. Podobno, podobno jak, jak mam tam znajomego, który tam właśnie kurczę wyprawie się i tak dalej, to mówi, że to Polonia jedna z najlepszych szkółek w Warszawie.
Jazda, jazda, jazda! Rudzka jazda! Jazda, jazda, jazda!
Polonia. Ja co oni tam nasi? Lisy farbowane.
Razem się
Czy nie wiem, teraz ostatnio było, też było, ostatnio na meczu, tak nie został
Mirek, Mirek,
A, ten do Manchesteru poszedł teraz, on ma piętnaście lat.
Chłopaki, odsuńcie się od linii, chłopaki. Patrz, patrz, jak bramkarz stoi.
Uciekaj, Noel!
Gdzie masz bluzę, nie jesteś nią?
Siła strzału, precyzja, wszystko.
No, gdzie masz bluzę? Nie ma. To ruszaj się.
Nie, podobno ja słyszałem, że Przekozak.
Rzeczywiście taki ten...
Przekozak.
Chłopaki! Ale co wy robicie? Roz... Odejdźcie gdzieś na bok, co wy robicie? Stoicie tam w ostatnim środku. Maciek! Zniszczcie się, bo nic nie widać.
Szukaj strzału. Jeszcze raz. Ekstra. Brawo, Michał, brawo.
To, że piłka autu w nogi. Powyżej nie można. Można?
Przykład sędziego.
Tak, inne zasady, no. Kurna mnie załamał ten stadion, no ja pierdykam, ale będę miał teraz. Bo dzisiaj zadzwonił kierowca, który mówi swojemu, nie? Wypadły z przodu. Ja wypadłem, pojechał, zakulował, nie? I mój rozwalił.
Musiało być rozwalone.
Tak, jasne. Wiesz, na pół sprzęgle jechał pewnie i spalił.
Co w górę to sobie nie wiem, łatwo mówić, ale wiesz.
Ja wczoraj sąsiad... No nie, no niby nie, ale no...
Na tej lince, kurczę, to ciągle tam...
Ja wczoraj, ja wczoraj kumpla, kumpla holowałem do warsztatu i nie było problemu, nie? To nie tak. To trzeba umieć i wjechać, no a on tak ma te prawo jazdy, bo ma.
No bo ja na holowniku nie robię, nie?
Tak.
<laughs>
Prze, przekroczył.
Maciek, Danek, Maciek!
Ja tą swoją starą Laguną jedynką robiłem, rozumiesz, i pojechałem przyczepę cztery siedemdziesiąt ciągnąłem z Łódzką, nie? Dwa lata temu. Nie, to się przejmował, nie. Ma tam B, B chyba dwa czy B, B, B jeden, coś takiego. Może tak, no, no, no. Gdzie będziesz?
Poruszaj się,
No, zajarać. Aha.
Dzielny przez całą podróż, nie?
No tak, teraz wiesz, te karty zawodnicze, nie? Tak? Te karty zawodnicze jak to to podobno ta osoba nie może jeździć.
Że latem można
Gwiazda Ruda Śląska obejmuje prowadzenie jeden do zera po bramce samobójczej.
Do trójki ostro tam. Nie odpuszczaj.
A co jest? Róg?
Nie, tutaj
Michał, masz za plecami.
Jak źle złapiesz, to moim zdaniem możesz się tylko ktoś miał piątkę, wiesz? Z piątki. Tak, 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 tak. No teraz powiedzmy tylko piątkę. Ale to strasznie, nie? Wy to będziecie, kurde, szło po swojemu grać, nie? Piła, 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 bramka, piła, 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 bramka, piła, bramka, piła, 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 bramka.
A co jest? Róg?
Czyli po prostu łóżko wstawili, A powiedz mi, tam naśladowali?
No, tak, tak.
Pierwsi siedzimy dzisiaj.
Akurat my tam mamy takich, mamy trening na Łokieć na Koniec.
Ale ławeczka jest!
Ja mają też to, ja sobie wiesz, trenuję albo to, nie?
No, ale napierdalają, nie?
Czarny chłopa. Nie, nie, jeden jest, jeden jest taki mały, rozgrywający, widać, że wiesz, ale dają radę, nie?
A ten, a teraz też nie futsal, nie? Dąbrowa do pierwszej ligi chłopa awansowali. W drugiej, w drugiej lidze awansowali do pierwszej ligi. No, Wrocław, Eta, Eta Dąbrowa Górnicza. Mają samych chłopców z Zagłębia i jednego, wiesz, z Katowic. I, i wiesz, awansowali do pierwszej ligi. I też właśnie mówią, że się starali, że teraz będzie tak, że, że żadnego tam chłopa z wojska nie mieli, że wiesz, takiego bardziej takich profesjonalnych, którzy raczej awansowali wtedy.
Chyba, że to jest dlatego
I też właśnie, też właśnie mówią, że będą się starali z prezydentem, wiesz, Dąbrowy pogadać, żeby oni tam mogli na, na
Nie no, no wiesz, no, piłka to piłką, ja nie, chyba wiesz, no. Na tą dużą.
To też jeszcze będą futsalowy jest podobno.
No mnie tylko wiesz, to to zmęczenie, to zmęczenie to nie
No, to masz hajs, to kurwa masz wszystko, nie? Bierzesz tak kiedy chcesz lecieć do góry, to, to ty sobie wybierasz, kiedy chcesz lecieć,
No, nie, tylko, tylko mają...
płaci się A ten
Nie, my jeszcze mieliśmy
A ty już
za no, dwa noclegi za dzieciaki, babci na sprzęt i takie.
Ja, ja wracam na Dąbrowę pojeżdżam, nie? Ale trener no...
Wiesz co, my właśnie też troszkę ten, nie było lokowania, nie było właśnie, wiesz, był w takiej sytuacji, że niby ręki nie miałem nawet, nie?
Super, nie na pewno
Ale, ale był już tak jak ryb, wiesz, jak mówię, to my wiesz.
No,
Na spokojnie.
nie, no to tam wiesz, ja też żartem to serio, nie, ale to wiesz,
Znaczy wiesz, no, niektórzy, niektórzy rodzice to przyjechali, nie?
kilka tam z rozwoju dzieci, rodzice, no to wiesz, to tam, tam wiesz,
No, no.
Ja tu przychodzę z walką, wiesz,
I tak wolimy, wiesz, spokojnie wyjechać, wiesz, nie dużo płaci się, bo to stracone to wiesz.
A na, za noclegi macie
A tu wiesz, chłopaki tu śpią, yy, tutaj w Krakowie, między nimi.
Nie.
A chłopaki śpią w tym, w Bukareszcie. Nie, wiesz, ale wiesz, wyżywienie wszystko mają, trzy posiłki,
Faul.
także to się nie martwimy, nie?
Chłopaki to jakby
A to no tak też, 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 też widzę, że Tutaj jest przeważnie kilku wiesz, ludzi.
No, Całym twoim przejechać jak wiesz.
No tak, ale wiesz, można się przejechać, nawiedzić, zrobić sobie i to jakby to wiesz, nie
Ale ładna pogoda tutaj, kurwa, w Warszawie wyjeżdżali, to padało tak, że...
tak,
Wczoraj siedemnasta trzydzieści mieliśmy Janki, nie? Poważnie? Godzin, godzin czasu wyjeżdżali.
no tak wiesz, my tak no, to wiesz, no miasta, nie?
Później koło tego, a później dalej były korki. Takie zwężenia, nie zwężenia.
No tak wiesz, no, wolimy, że na spokojnie, wiesz, zapadłem trenerowi, powiedział, wiesz, gotuje się i wiesz, i drużyny gada ustala, co i jak, nie, co jest kurwa, no i
dwudziesta druga to nie wiem, mniej więcej byliśmy, to ja pisałem es em es a. I tak dwudziesta trzecia powiedzmy to byliśmy po kolacji. Obejrzeliśmy całego Gladiatora, gol obejrzeliśmy.
Ja się
Na dobrą sprawę.
to tam jest, te, i tak, to jest, to jest wyżej. To jest to jest następne.
Śniadanie.
Ja to na przykład, dwie, dwie grupy? Na dwie, ale to też potem wiesz, dużo tak a prowadzi to dużo.
Kacperek piłką dostał.
No nie, no było. Właśnie.
Właśnie.
Gadałem z trenerami, zawsze
No, no,
No, to nie takie było no, bo Ale po tym, po tym jeszcze myślę, że jak o dziewiętnastej będziemy mieli kolację, to później jeszcze
no,
Halo? Eee, ja oczka nie mam. piętnasta pięćdziesiąt, pięćdziesiąt minut. Eee, ja nie mam oczka w ogóle, nie?
Kurwa, to kiedyś stary taka drużynka w Węgrzech była, ale Czechowcy popierdalali stary.
Jak coś to trzeba wziąć
Jak oni, jak oni po tych chwili nie założyli dwóch trzech siat gościom, oni wiesz, dla nich wynik był, oni, oni, oni tak pewni siebie, że oni pierwszy wygrali, wygrali cały turniej i mieli takiego łysego gościa, ale piłka wbita tak przycina, nie?
A, no no. Eee, słuchaj, eee, ale to co, jak oddalisz, to co w ogóle nie jedzie? No to poczekaj, niech on ostygnie z pół godziny i delikatnie po prostu jak najwolniej dojedziesz do domu, nie?
Poszedł noga Korczaka, koleś podawał nogę Korczaka, gol. I odwrotnie, ta prawa noga
Bo, bo jak już
Prawa
będzie, powiedzmy, ciężko będzie bić bieg i tak dalej.
Dwie bramki, dwie samobójcze. Rewelacyjnie.
A jak, a jak, a jak nie, to jeszcze...
Nie, my to nie wiem, nie wiem,
Eee...
był tam tak,